Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach chciałam pokazać, jak wykonać piękne drzewko ozdobne na święta, dekoracyjne. Może ono być bardzo dekoracyjne, nawet wyglądać jak barokowe, może być delikatne, mogą być również wykorzystane do tego różnego rodzaju bombki gotowe, szyszki, kolorowe koraliczki, a także piórka. I dzisiaj właśnie na zajęciach pokażę, jak wykonać takie drzewko ozdobne z piórek. Pierwsze musimy mieć gałązkę, którą znajdziemy w ogródku czy w parku, podobną do drzewka. Następnie pojemniczek, który może być błyszczący, gotowy, ale też można znaleźć pewnie coś w domu. Następnie oczywiście farba biała, którą to drzewko czy naszą gałązkę pomalujemy. Ja już to zrobiłam wcześniej, bo to zabiera trochę czasu. No i przede wszystkim to drzewko musi być umieszczone w gipsie, żeby nam się trzymało. Gips budowlany rozrabiamy z wodą, wlewamy do naszego pojemniczka. Następnie umieszczamy nasze drzewko i czekamy, aż nam zastygnie. Trwa to 10 minut. Następnie z tych dekoracji, które tutaj mamy, dopasowujemy do naszego drzewka. Trzeba pamiętać o tym, że im drzewko jest cieńsze, ma cieńsze gałązki, tym musimy dodać bardziej delikatne ozdoby. Tutaj w tym przypadku, ponieważ to drzeweczko jest bardzo takie delikatne, postanowiłam udekorować go piórkami. I pióreczka oczywiście mogą być również kolorystycznie dopasowane różnie. Przyklejamy do naszego drzewka.
W sposób dowolny. Już to drzewko wygląda bardzo tak lekko, jak skrzydełka aniołka. Pamiętamy cały czas o tym, że klej jest gorący, więc trzeba bardzo uważać na nasze paluszki. I jeszcze kilka listów. Chciałam powiedzieć listeczków, ale to nie są listki, tylko piórka. Jeszcze jedna na górze. Może tak zostać już, ale jak ktoś lubi, żeby się nam błyszczało, to ja tutaj wsypuję takie właśnie błyszczące koraliczki. Proszę bardzo. Oho. I teraz jeszcze dodam tutaj oczywiście, tak jak już mówię, jeśli ktoś nie lubi ozdób czy błyskotek, to nie musi tego przyklejać. Może zupełnie to drzewko zostawić takie, jak przed chwilą było. Ale to są święta, więc możemy sobie pozwolić, wysypię wszystkie na błyskotki.
I przy każdym pióreczku, ja tutaj tak sobie wymyśliłam, będą takie właśnie ozdóbki. One nadadzą kompozycję taką bardziej uroczystą, można powiedzieć. Trochę mi się tu bałagan wytworzył, ale co to za praca twórcza, jeśli nie ma bałaganu. Jeszcze tylko kilka i już będzie drzewko gotowe. Dobrze, i tu jeszcze. O, i mamy. Proszę bardzo. Jeśli ktoś jeszcze chciałby, żeby było bardziej dekoracyjnie, to może sobie taką ozdobę tutaj przykleić. No niestety klej ma to do siebie, że nam się wszystko oprócz tego, co mamy przykleić, przykleja. Nawet moje ręce to. No i jeszcze tutaj jedno czy dwa, dobrze. I proszę bardzo, gotowe drzewko.
Można już postawić w odpowiednim miejscu jako dekorację. Teraz pokażę kilka drzewek, które wcześniej zrobiłam. Nie da się zrobić w ciągu 10 minut. I proszę bardzo, to są drzewka jedno takie jakby szronem pokryte, nie wykonane przeze mnie, tylko przez moje uczennice. I drugie bardziej barokowe, również wykonane przez uczennice. Czyli mamy już trzy drzewka. I jeszcze jedno, które też zrobiłam teraz, ale za dużo czasu by nam to zabrało, żeby pokazać dokładnie. Tylko i wyłącznie dekoracja drzewka związana z bombkami, czyli to, co mamy w domu. Myślę, że są bardzo piękne, dekoracyjne i znajdą miejsce przy świątecznym stole.